Hejka wszystkim w kolejnym filmiku na moim kanale. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale to było dawno, bardzo, kilka lat temu nagrywałam e, filmik codziennie inny kolor i tam postanowiłam, że każdego dnia będę ubierać inny kolor. Dzisiaj postanowiłam, że nagram e, drugą część, czyli codziennie inny kolor, część dwa. Więc w tym filmiku właśnie postanawiam, że ubieram się codziennie w inny kolor. Jeśli jesteś zainteresowany, w jaki kolor i jak to będzie wyglądać, zapraszam Cię do oglądania. Jak to zwykle robię, e, jeśli codziennie, to znaczy od poniedziałku do piątku, bo weekendy nie wliczam. Dobra? Dobra. Dzięki wielkie. E, więc postanowiłam, że w poniedziałek ubiorę się na różowo. Nawiązując do Barbie, choć film, na który poszłam, był w niedzielę, ale też trochę ubrałam się w poniedziałek, że na różowo. No nieważne. Na różowo, więc poniedziałek to różowy dzień, więc wszystko, co było e, związane z różem, było w poniedziałek. Wtorek to szary dzień, bo już takie... Chciałoby się powiedzieć, że poniedziałek to taki szary dzień po weekendzie, ale jednak wtorek to szary dzień, bo e, przy okazji, że chodzę na tańce, to miałam spodnie szare. No to ja mówię, dobra, nałożę sobie bluzkę szarą i będzie szary dzień. No i tak właśnie było. Wtorek to był szary dzień. Środa. Co by wymyślić w środę? Takie, kurde, kombinowałam, czytałam wasze propozycje i takie, dobra, czarny. Mówię, whatever, co z tego, że było ciepło i ja się trochę gotowałam w tym, w tym czarnym, ale co robi się dla filmiku? Poświęca się dla filmiku, więc w środę ubrałam się na czarno.
W czwartek za to, żeby być odwrotnością czarnego, to ubrałam się na biało, więc teraz odbijałam słońce od siebie i po prostu cieszyłam się tym, że e, cieszyłam się tym, że mi jest chłodniej. Co z tego, że było na zewnątrz też ciepło, ale miałam białą bluzkę, no dobra, na bluzce był jakiś dodatek, ale załóżmy, że był biały. I e, białe trzy czwarte spodnie. No bo krótkich nie było, bo było jednak trochę chłodno. Niby słońce, ale chłodno, więc ostrożność, żeby się nie przeziębić. Został piątek, czyli ostatni dzień. No ja mówię takie, szczerze, już nie mam pomysłu, jeśli chodzi o kolor. To mówię, dobra, ktoś zaproponował, że może być tęczowy, czyli ubieram się, dół inny kolor, góra inny kolor i wszystko innego koloru. I ja mówię, idealnie, piątek to taki dzień, gdzie już można się wyszaleć, bo już weekend, więc biorę piątek i jestem tęczo- tęczowa. A jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, to ubrałam się właśnie w ten, e, bluzkę od mojej cioci, bo mi pożycz e, dała. Ja mówię, dobra, nakładamy, jest nawet, dobra, trochę wieje, ale jest spoko. Mamy fajny dzień, no nawiązując do tego, że jest codziennie inny kolor, to ja dzisiaj na czerwono, czerwono-zielono, czyli też tęczowo. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmiku, mam nadzieję, że Ci się podobał. Dajcie w komentarzach swoją reakcję, swoje propozycje na filmiki i do zobaczenia wkrótce. Pa!